Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Wielkie tłumy szły z Jezusem. On zwrócił się i rzekł do nich: Jeśli kto przychodzi do mnie, a nie ma w nienawiści swego ojca i matki, żony i dzieci, braci i sióstr, nadto i siebie samego, nie może być moim uczniem. Kto nie nosi swego krzyża, a idzie za mną, ten nie może być moim uczniem. Bo któż z was, chcąc zbudować wieżę, nie usiądzie wpierw, a nie oblicza wydatków, czy ma na wykończenie? Inaczej, gdyby założył fundament, a nie zdołałby wykończyć, wszyscy patrząc na to zaczęliby drwić z niego. Ten człowiek zaczął budować, a nie zdołał wykończyć. Albo który król, mając wyruszyć, aby stoczyć bitwę z drugim królem, nie usiądzie wpierw i nie rozważy, czy w 10 000 ludzi może stawić czoło temu, który z 20 000 nadciąga przeciw niemu. Jeśli nie, wyprawia poselstwo, gdy tamten jest jeszcze daleko, i prosi o warunki pokoju. Tak więc nikt z was, kto nie wyrzeka się wszystkiego, co posiada, nie może być moim uczniem. Oto słowo Pańskie. Pan Jezus mało kiedy w Ewangeliach brzmi tak bardzo niezrozumiale jak w dzisiejszym fragmencie. Ten sam Pan Jezus, który mówi zawsze o miłości bliźniego, o tym, że trzeba kochać nawet nieprzyjaciela, a nawet oddać za niego swoje własne życie, mówi dzisiaj coś zupełnie odwrotnego. Masz nienawidzić swoją rodzinę, swoich najbliższych. Masz znienawidzieć swoją matkę, swojego ojca, swoją żonę, swojego męża, swoje dzieci, brata, siostrę. To brzmi niemal jak jakaś herezja, jak jakiś skandal. O ile miłość bliźniego jako zasada życia na co dzień wydaje się być trudna, ale właściwa, ciężko ją osiągać na co dzień, ale właściwa jest. O tyle taka zasada, która mówi o tym, żeby nienawidzić swoich bliskich, wydaje się być wręcz absurdalna, niedorzeczna. Kiedy na przykład ostatnio spowiadałeś się z tego, że nie nienawidzisz swojej rodziny?
Przecież nienawiść jest grzechem, jest czymś złym. Dlaczego więc dzisiaj Pan Jezus mówi wręcz wprost, że mamy nienawidzić swoich bliskich? O czym tutaj mówi Pan Jezus? Zacznijmy od Starego Testamentu. Kilkakrotnie Bóg, Jahwe, mówi tam sam o sobie, że jest Bogiem zazdrosnym. To znaczy, że nie toleruje, żeby ludzie oddawali cześć, żeby modlili się do kogoś innego, do jakiegoś innego Boga, do innego bóstwa. Do tego stopnia, że Bóg był w stanie zniszczyć świątynię, ołtarz, na którym modlono się do jakiegoś innego Boga. Był w stanie ukarać bardzo mocno wyznawców takiego Boga, zabić kapłanów, którzy mu służyli. Po to, żeby pokazać, że tylko i wyłącznie On jest jedynym Bogiem. Przypomnijcie sobie taką sytuację, kiedy Izraelici na pustyni z nudów, ponieważ czekali na Mojżesza, aż wróci z przykazaniami, zbudowali sobie złotego cielca i jemu oddawali cześć. Kiedy Mojżesz wrócił, rozwalił tego cielca. Bóg chciał, żeby zniszczył tego cielca i żeby ukarał tych ludzi. I bardzo dużo jest takich momentów w Starym Testamencie. W dzisiejszej Ewangelii Jezus Chrystus pokazuje siebie samego dokładnie jako tego Boga Jahwe ze Starego Testamentu. Może ciężko nam dokonać takiego przeskoku myślowego, że Pan Jezus jest w rzeczywistości tym samym Bogiem, który stworzył świat. Jest tym samym Bogiem, który wyzwolił Izraelitów z Egiptu, który przeprowadził ich przez pustynię. To jest ten sam Bóg, o którym opowiada Stary Testament. Tyle, że wcielony. I nic nie zmieniło się także w kwestii Jego zazdrości. Jezus chce, żebyśmy żyli w taki sposób, że absolutnie nic nie będzie z Nim konkurowało, że nie będzie nic ważniejszego od Niego. To jest pierwsze i najważniejsze przykazanie dekalogu. Nie będziesz miał bogów cudzych przede mną. My bardzo często skupiamy się na tych pozostałych, na trzecim, czwartym, szóstym, zapominając, że pierwsze jest takie: nie będziesz miał bogów cudzych przede mną. Wszystko to, co stawiamy przed Panem Bogiem, czemu dajemy większą wartość, ważność niż Panu Bogu, to w rzeczywistości w naszym życiu staje się Bogiem. To jest najważniejsze. I to może być wszystko. To może być nowy telewizor, przed którym spędzam, przed którym odprawiam nabożeństwa 4 godziny dziennie. To może być plotkowanie. Zbieram się z ludźmi i razem plotkujemy. To jest nasze bóstwo. O innych, obgadując innych. A kiedy kończy się już temat innych, rozchodzimy się. Przecież nie będziemy rozmawiać o sobie samych. To może być piesek, zwierzątko jakieś, które jest ważniejsze niż domownicy, ponieważ jemu nadaje się większą wartość. Ono musi być zadbane dużo bardziej niż inni. To może być dla dziewczyny chłopak, albo na odwrót dla chłopaka dziewczyna. Wszystko, co powie, jest święte. Może mnie traktować jak chce, nie akceptować moich poglądów, ale ja jego muszę. Muszę zawsze być na jej wezwanie, wtedy, kiedy trzeba, kiedy chcę.
To może być także, paradoksalnie, to może być także mąż, żona, mogą być dzieci. Czyli ci, którzy są najbliżsi. Wtedy, kiedy to oni stają się najważniejszym, ważniejszym od czegokolwiek innego punktem odniesienia. Wtedy, kiedy nic nie ma poza nimi na świecie. Wszystko, co oni powiedzą, jest święte i jedyne. Nie można z tym dyskutować. Albo w końcu takim Bogiem mogę być ja sam dla siebie. Jestem kowalem swojego losu. Wszystko zależy ode mnie. Ja sam siebie zbawię. Jeśli mnie nie wyjdzie, to już nikt mnie nie potrafi uratować. Wszystko może zastąpić Boga w życiu człowieka. Nie tylko rzeczy złe, jak nałogi, alkohol, narkotyki, pornografia. Nie tylko to. Mogą to być rzeczy też dobre. Praca, wypoczynek, współmałżonek, najlepszy przyjaciel. I tak bardzo często się dzieje. Zastanów się krótką chwilę. Z kim najbardziej liczysz się w swoim życiu? Kiedy masz podjąć jakąś ważną decyzję, kogo najpierw chcesz spytać o zdanie? Kto od razu automatycznie przychodzi ci do głowy? Jego muszę spytać. Od niego się dowiedzieć, co on myśli na ten temat. To może być internet, Google, to może być chłopak, to może być dziewczyna, to może być wróżka, to może być mąż, żona, a może to być Jezus Chrystus. Pan Jezus mówi dzisiaj coś takiego. Jeśli ktoś lub coś chce pretendować, chce być ważniejsze ode mnie, chce być Bogiem w twoim życiu, lepiej niech w nim w ogóle nie uczestniczy. Niech odejdzie, niech zniknie ci z oczu. Masz tą rzecz albo tą osobę znienawidzić. Ale jak to? Czemu od razu takie mocne słowa? To jest tak zwany semityzm, czyli sposób wyrażania przez Żydów emocji, uczuć. Oni bardzo wprost nazywali uczucia. Albo białe, albo czarne. Można było albo kogoś kochać na zabój, aż do śmierci, albo nienawidzić. Nic pośredniego. Tylko białe, tylko czarne. I tak z różnymi rzeczami. Wobec tego można powiedzieć, o co tutaj chodzi? Tutaj rzeczywiście chodzi o taką nienawiść. Bardzo to pasuje. Tylko że takie właśnie mocne słowa tu pasują. Więc co można powiedzieć? Mam nienawidzić swojego męża? Mam nienawidzić swoją żonę? Mam nienawidzić swoich dzieci? Tak. Tutaj właśnie nie ma pomyłki. Masz dzisiaj znienawidzić totalnie swojego męża, swoją żonę, swoje dzieci, swojego najlepszego przyjaciela, swojego narzeczonego, swoją dziewczynę, swojego pieska. Znienawidzić ich. Ale masz powiedzieć coś takiego. Żono, mężu i tak dalej.
Nienawidzę Ciebie jako mojego Boga. Nie chcę, żebyś był, żebyś była moim Bogiem. Kocham Cię ponad życie, jako moją mamę, jako moją żonę, jako mojego męża, jako moje dzieci. Życie za Ciebie oddam. Bądź więc moją mamą, moim mężem, moją żoną. Nie chcę, żebyś był moim Bogiem, bo nim nie jesteś. I jeśli tylko próbujesz, to wszystko się rozpada na kawałki. To nie jest więc Ewangelia o nienawiści. Wręcz przeciwnie. To jest Ewangelia o wielkiej miłości. Żeby kochać wszystko jako takie, jakim jest naprawdę. Nie mogę przecież kochać mojego pieska, jakby był moją żoną, bo to jest śmieszne, to jest niedorzeczne. Tak samo nie mogę kochać mojego męża, jakby był moim Bogiem, bo to też jest coś niepoukładane, coś jest pomieszane. Tak jak kiedyś powiedział święty Augustyn, takie znane zdanie, dosyć proste. Gdzie Bóg jest na pierwszym miejscu, tam wszystko jest na właściwym miejscu. Ale co to znaczy, że coś jest na pierwszym miejscu? Co to znaczy, że Bóg jest na pierwszym miejscu? Przede wszystkim chodzi o to, że Go kocham. Że Go kocham najbardziej. A w związku z tym chcę, żeby wszystko, co robię, wszystkie decyzje, które podejmuję, podobały się Jemu, żeby przybliżały mnie do Niego. Wszystkie decyzje, od takich najmniejszych po takie najbardziej ważne. Wybór szkoły, wybór męża, wybór żony, wybór miejsca na wakacje, wybór pracy, wybór tego, jak traktujesz innych, jak traktujesz siebie samego, do czego w życiu dążysz, jak dbasz o to, co masz, o czym marzysz. Czy to się podoba Panu Bogu? Czy to jakoś przybliża mnie do Niego? Przecież jeśli sportowiec jest mocno zaangażowany w swój sport, całe swoje życie podporządkowuje temu, żeby odpowiedniej porze wstawać, robić trening, odpowiednio się odżywiać, ubierać. Wszystko, całe życie potrafi, nawet spotkania rodzinne z przyjaciółmi, podporządkować temu, sportowi. A co dopiero Panu Bogu? Czy nie jest to możliwe? Ale to jest takie myślenie, że na wszystko patrzę ze świadomością, że On jest i że Jemu na mnie zależy i od Niego wszystko zależy, także moje życie. Czy wobec tego liczenie się w życiu z zazdrosnym Bogiem Jahwe jest kosztowne? Oczywiście i to bardzo. Czasem jest to plakietka. Wyizolowany, niepopularny, staroświecki, fanatyk. Nawet we własnym domu taką można otrzymać. Zmagamy się przez to, że chcemy być blisko Boga z własnym grzechem, ze słabościami. Po co? To jest takie trudne. Wchodzimy w różne konflikty, żeby dojść do prawdy. Dajemy świadectwo w rodzinie, w pracy, chociaż to jest takie niekomfortowe, takie niewygodne. Nie idziemy na łatwiznę. To jest bardzo kosztowne. Zastanów się więc, czy masz na to ochotę. Jak mówi dzisiaj Pan Jezus w takiej krótkiej przypowieści o budowaniu wieży, nie da się rozpoczynać jej budowania bez obliczenia kosztów.
Analogicznie, nie da się wchodzić w relację z Panem Jezusem, nie obliczając kosztów. A koszty są całkowite. Nie da się dać Mu troszeczkę, tylko kawałek, na przykład tylko jedną godzinę w niedzielę, tylko post w piątek. Bogu to nie wystarcza. Jahwe, Jezus Chrystus, który jest Bogiem zazdrosnym, On chce zawsze absolutnie wszystkiego, całego Ciebie. A co w takim razie w zamian? Zaryzykuj, a sam się przekonasz. Amen.